Witajcie. Znajduję się w obecnej chwili na stacji kolejowej w Kartuzach i tematem moim takim dzisiejszym jest ta oto obrotnica. Właśnie prowadziłem, no, obserwację w zasadzie, czy ta obrotnica podczas przebudowy stacji w ogóle przetrwa. Jak już nie wspomnę też o tej z tyłu yy, hali lokomotywowni dawnej w Kartuzach. I co tu mogę po, na, na wstępie powiedzieć? No może o, o samej stacji w Kartuzach. Stacja w Kar- kolejowa w Kartuzach powstała w zasadzie dwudziestego piątego maja w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku podczas budowy linii kolejowej z Pruszcza Gdańskiego do Kartuz. Otwarcie stacji nastąpiło pierwszego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, kawał czasu. A jedenastego listopada tysiąc dziewięćset pierwszego roku uruchomiono linię kolejową przez Somonino. Czyli przez Somonino to jest ta linia tam biegnąca w prawo. Jak może trochę podzumuję, coś będzie widać. Jakiś nawet sznobus stoi na stacji. W prawo gdzieś tam linia odbija na Somonino, w lewo na <clears throat> e, obecnie i w zasadzie też i, i pierwotnie właśnie na Pruszcz Gdański, a i na do, do Gdańska Wrzeszcza dojedzie. Roku, nie, w zasadzie w tysiąc dziewięćset piątym roku została do, oddana do użytku linia kolejowa z Kartuz do Lęborka, czyli właśnie w tą stronę, w którą zmierzam. I tyle chyba na temat, jeżeli chodzi o takiej krótkiej historii z mojej strony, na temat Kartuz, ponieważ chciałbym się raczej skupić na tym obiekcie, e, który tu przetrwał przebudowę na szczęście. Także podejdę zaraz sobie bliżej. Zobaczymy, co my tutaj mamy. No i co mamy na pierwszym planie jest hala wachlarzowa. Hala wachlarzowa, ona była tutaj miejscową taką parowozownią i pełniła funkcję takiej lokomotywowni y, y, pomocniczej Kartuzy. Ona podlegała chyba pod Gdańsk Południowy, z tego co pamiętam. Czy Południe, czy Gdańsk Południowy. Czyli była to lokomotywownią, parowozownią w zasadzie, pomocniczą. Jak tu widzimy właśnie tą, ten obiekt, który, na którym mi najbardziej zależy właśnie przedstawić tutaj wam wszystkim, który przetrwał. Jest to fajny rarytas, bo jest to obrotnica ręczna z przekładnią tutaj, no z mechanizmami korbowymi.
które tu umożliwiała obracać w zasadzie, no widać, że krótkie jakieś parowozy, pojazdy do obsługi tejże tutaj tego wachlarzu. No, obrotnica tutaj sama w sobie jest właśnie ciekawa, jest ręczna, jakiegoś klinu brakuje, widać. Może można tą zębatkę przesuwać. Tak mi się tu wydaje, chyba że tu się jakoś blokowało. Blokada tu teraz już jest tak zapiekła, raczej olejarka mi wygląda na to, że tu chyba olej jakiś osiowy się wlewało, żeby smarować, ale mimo wszystko, może nie ta strona, bo tamtego klinu brakuje, ale jak tu jak zębatkę nasunę, jeszcze ona działa i normalnie jedziemy. Normalnie się obraca. Tu mamy oczywiście drążek, dźwignię, która ryglowała nam w odpowiednim położeniu obrotnicy tym zamkiem, na przykład tu w tym miejscu, żeby się nie obróciła podczas przejazdu pojazdu, parowozu jakiegoś. To tu jeszcze można ciekawego powiedzieć. No, sama w sobie zbudowana jest z dosyć ciekawych elementów. Nie wiem, z której strony, chyba z drugiej podejdę, ponieważ słońce świeci. Jest konstrukcją nitowaną. Czy mi się tu uda zejść bezpiecznie? Zaraz zobaczymy. Oj. Wejdziemy sobie niżej. O, jak widać, jest konstrukcją nitowaną. Widać swoje lata budowy, czyli pierwsze konstrukcje metalowe. Zajrzyjmy sobie jeszcze pod spód. Mamy koło napędne jakieś? Nie, toczne raczej. Napędne to będzie chyba tam gdzieś dalej, gdzie ta zębatka, bo przecież po zębatce się to napędza. Tu jak widać, o, z tej strony nie zobaczę, bo korby są tam, może z tamtej mi się uda wejść. Sama w sobie obrotnica jest, mówię, rarytasem, bo o, tu są takie jakby <laughs> błotniki, które osłaniają te koła toczne. Jest rarytasem pod tym względem, że ona jest ręczna na korby. Teraz mamy elektryczne. O, jest zębatka nasza. Jest zębatka napędna, która się tutaj po, po tych zębach tutaj obraca i dzięki temu całe przęsło, całą na, napędza całe to przęsło w celu właśnie obrotu tego pojazdu szynowego. Nie będę mówił parowozu, bo różne pojazdy były obracane. Pewnie w późniejszych czasach jakieś drezyny, jakieś maszyny torowe czy coś tego typu. Więc będę wyogólnikował pojazdu. No, tutaj z drugiej strony oczywiście też mamy zamek. Zamek blokujący, żeby się nie przestawiła podczas przejazdu pojazdu.
A tu mamy resztki takiego, takiej latarni sygnałowej, gdzie no, jak się zaryglowało tamtym, tamtą dźwignią, yy, obracało się to przy okazji yy, te, ta latarnia, pokazując maszyniście na pojeździe droga wolna lub yy, no, po prostu zakaz przejazdu, wyjazdu z obrotnicy, ponieważ grozi to jakimś wykolejeniem, wypadkiem czy innym, innymi konsekwencjami, w razie gdyby po prostu obrotnica nie była zabezpieczona przed przejazdem.
Tu mamy
Budynek nastawni, też bardzo ciekawy obiekt w nastawni wykonawczej K Y jeden, który przetrwał przebudowę na całe szczęście, bardzo mnie to cieszy. Także tutaj ten wachlarz parowozowni, lokomotywowni, który tutaj elegancko się utrzymał. A jeszcze pójdę sobie sprawdzić na szyny, może są szyny daty, bo to daty to jest bardzo ciekawa sprawa. Zobaczymy, z którego roku, czy coś uda mi się znaleźć jakąś cechę. Więc jeszcze raz wracam na, na naszą obrotnicę. Bo w zasadzie co to o budowie jeszcze można jej powiedzieć? No, no barierki i pomosty, prawda, do przemieszczania się. Tu mamy jeszcze, a podejrzewam, tu są jakieś do smarowania. Yy, tak, jakieś, pewnie tu była kala, kalamitka, widać, że ślad po kalamitce się smarowało, żeby to ładnie pracowało, ale jak widać przez te swoje lata urządzenie pracuje. Aha, tutaj wejście jakieś serwisowe. <laughs> Włas. Jak widać, elegancko się obraca do dziś. <laughs> No i co tu mamy? No pięknie. tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. No, piękna sprawa, D K. No, także widać, że powstało to po, albo z tych szyn bynajmniej, które zostały produkowane na linię Kartuzy-Lębork, bo to mniej więcej w tym okresie. Tam było tak tysiąc dziewięćset piąty rok. Tu mamy tysiąc dziewięćset dziesięć, więc troszeczkę później o pięć lat, no ale to tysiąc dziewięćset dziesięć to i tak robi wrażenie. No i tu mamy sam środek obrotnicy. Czop, można by powiedzieć. Tu pewnie się oleju wlewało. Można odkręcić jeszcze do dziś, elegancko wszystko się odkręca. <laughs> Drobnozwojowy gwint, dużo obrotów. O, mamy natawatowaną. Proszę bardzo, smar jest. No tak, to działa w zasadzie jak na przykład na E T dwadzieścia jeden kalamitka. Jak nałożymy do tej puszki smaru, wkręcając, wciskamy ten smar no, w jakieś miejsca smarownicze, tak? Czyli niepotrzebna nam tawotnica, a po prostu za pomocą, że tu jest ten gwint drobnozwojowy, czyli więcej ruchów może wykonamy ręką, ale on jest taki, ta przekładnia nasza jest silniejsza, tak, że więcej, więcej, mniejszą siłą swojej ręki załóżmy, ale większą siłę przełoży się na, na no akurat w tym przypadku na ten czop, który tutaj jest. I tym właśnie wkręcaniem wpychamy ten tawot, ten smar do tego tutaj. Pewnie tam jest jakieś łożysko, żeby to się nam ładnie grało. No i jak widać do dzisiaj wszystko działa sprawnie. Jedną ręką kręciłem, a drugą nagrywałem, więc toczność jest ekstra, wręcz bym powiedział. No i z drugiej strony to samo, też mamy tutaj te klapki, włas. A, no tu jest ośka od tego koła i to ten olej się smaruje właśnie do tej, do tej ośki. Teraz już tak odkryłem mniej więcej, wiem, o co chodzi. Jeszcze raz widok na lokomotywownię, parowozownię. Widać, że jeszcze tam ktoś coś, jakieś tam magazyny, może hurtownia czy coś tam się znajduje. Kamery są, więc i obiekt monitorowany. Tu mamy rampę nową wbudowaną. Ciekawe z kostki brukowej, takiej, takiego typu. Zobaczymy, jak to wytrzyma, jak przyjedzie transport jakiś kruszywa, załóżmy. Ile to wytrzyma. <clears throat> No chyba to wybetonowali pod spodem, miejmy nadzieję. Jak nie, to będą kolejne, bo póki co jest ekstra parking tutaj. Idziemy zobaczyć inny widok. Zaraz. I znajduję się na wiadukcie drogowym, drogowo-kolejowym nad stacją w Kartuzach. Zobaczcie, jak ta obrotnica fajnie się prezentuje. Można zagospodarować? Pewnie, że można. Troszeczkę trawy. Świetnie to wygląda. Tu jest widok w stronę peronów. Mamy dwa perony w Kartuzach. Tam jest budynek stacyjny. I tak jak mówiłem, na lewo jedziemy w stronę Dzierżążna, Glincza, Żukowa, a w prawo w stronę Somonina. Stacja po przebudowie. Urządzenia nowsze. Na wiadukcie już mamy kraty zamontowane. Przygotowania do przyszłej elektryfikacji, no bo raczej to będzie nieuniknione. Widok na lokomotywownię od tyłu. Widać, że mamy już jakieś dziury w dachu. Tutaj też.
Czyli woda nam się leje do środka. Ciekawe, czy dałoby radę tam wejść. Zobaczyć. Aha. Tu mamy jakieś szyby wybite, ale chyba zamurowane to jest, to nie, nie dostrzegę tam. I teraz tak, tutaj z tej strony prosto tamten semafor to jest w stronę Lęborka, a tu mamy naszą nową łącznicę z Dzierżążna. I tędy obecnie pociągi wjeżdżają z Gdańska, Wrzeszcz albo z Gdyni właśnie przez Dzierżążno tu do Kartuz i potem od Kartuz one jadą tam w tamtą stronę już tradycyjną, bez zmiany czoła, bez, bez próby hamulca. Spróbuję tam podejść bliżej. Tutaj tymi schodami pewnie do warsztatów <clears throat> naprawczych, utrzymania. Wchodziło się, może jakieś szatnie były czy coś. Przejdę tutaj po tych kałużach. Ciekawe, czy chociaż jakieś szyny zostały. Widać ślady kół samochodu, więc chyba mamy tu jakiś garaż obecnie. Ha, szyny są. Jeszcze jakieś szyny mamy. Aha, czyli tamta część jest użytkowa, a tu prawdopodobnie, gdzie ten dach się wali, nie da się wejść. A mnie ta bardziej ciekawi właśnie ta, która się wali. Szkoda, ciekawe. Zapytam się, czy da radę coś tam rzucić okiem, bo jestem bardzo ciekawy tego obiektu. Oprócz tak, o, tak odbiegając troszeczkę już od tematu obrotnicy, trochę mnie zaciekawiła ta parowozownia. Więc idę zobaczyć coś, czy się da coś zrobić. Jak się da, to super, jak nie, to trudno. Zobaczymy. O, są i schodki. Wejście na teren szopy. Super, a to obok ciekawe. Chyba syp na węgiel może to był. Nie, wcale bym się nie zdziwił, na opał. Wewrota przyjeżdżała, zsypywała węgiel i, i voilà, można było taczkami jakimiś wozić. Aha, a tu się chyba już nie da wejść. Wydawało mi się, że to było otwarte jeszcze. No, samochodu już nie ma, to pewnie zamknęli, pojechali. Nie, stoi. To ciekawe. Ciężko jest tam się dostać. Zobaczmy trochę, trochę tędy. To niebezpiecznie, bo tu duży ogrom śmieci. Ale jak to się od tyłu tu prezentuje. Tak po cichu liczę, że tamto okno da się coś tam przez nie zobaczyć. Ale chyba są cegły, no zaraz zobaczymy. Jak dojdę bliżej, tylko się zastanawiam, jak tu iść. Zamurowane. Szkoda.
Szkoda, szkoda, bo bym sobie zerknął, co tam widać. Jakieś dziury. Może dałoby się przez te dziury tam okiem chociaż haha, sprawdzić. Coś tu się da zobaczyć, ale proszę, jaki zabytek. No, no. Tego się nie spodziewałem. Nawet całkiem, całkiem. Czyli tu jakieś pomieszczenie, tu gdzie ten dach się tam rwie. Oczywiście mamy kratę. Jakaś elektryczność, szafa elektryczna, bezpieczniki. Gdzieś mi się udało nawet wejść. No i ten boski rower. <clears throat> Coś pięknego. Jakiś stiger, coś tego, tego typu. Fajny. Sriter, nie wiem. Trudno mi to przeczytać. Sprinter może. Sprinter, Sprinter, Singer, nie wiem. To już do waszej analizy. A ja tu filmuję dach. Szkoda, że się tam, tam dalej nie da wejść. Jeszcze tabliczka się zachowała. <laughs> Idziemy dalej. Tu mamy nastawnię wykonawczą. No, troszeczkę udało się wejść na teren szopy. To już taki dreszczyk był. No i ten rower. Wow, no swoje latka ma. I nawet wygląda całkiem, całkiem. Niestety więcej mi się nie udało wejść. Trzeba byłoby widać, że są otwierane, bo ślady otwierania są. Także tam czasami można rzucić okiem. Ale niestety nie, nie tym razem, nie dziś. A ja już powoli będę kończył. Jeszcze sobie popatrzymy chwilowo na naszą obrotnicę. Bardzo mówię, fajny obiekt, warto go sobie zobaczyć, popatrzeć, obadać, bo można tu ładnie wejść. Tu od ulicy można samochodem fajnie wjechać. Jest kupę miejsca do zaparkowania darmowego. Więc no dlaczego by nie zwiedzić taką ciekawostkę. No tak to się jeszcze prezentuje z tej strony. A ja już kończę. Mam nadzieję, że się taka ciekawostka podobała. No i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych kolejowych wyprawach moich, z komentarzem, bez komentarzu. Trzymajcie się, cześć!